Witam Was serdecznie na kanale Jeden Mecz w Tygodniu. Miał być dzisiaj zupełnie inny odcinek, ale niestety lub stety biały dym z siedziby P Z P N-u pokrzyżował nam plany i porozmawiamy sobie chwilę o tym, co wydarzyło się, no może inaczej, o tym, kto zostanie nowym selekcjonerem reprezentacji Polski, bo dzisiaj ogłoszono, że zostanie nim Jan Urban. Co do Urbana? No cóż, no jest niebywale sympatyczny. To się powtarza w każdym przekazie medialnym, ale zaczynając od początku, no skupmy się może na tym, co osiągnął w piłce, bo zarówno, zarówno jako trener, jak i piłkarz osiągnął sporo. Między innymi był szkoleniowcem Legii, asystentem Leo Beenhakkera, także też jest to ważne w dwa tysiące ósmym roku w czasie Euro. No i jest to też trener doskonale znający polskie realia, co wydaje się być dość ważnym punktem w całej tej reprezentacji, bo <laughs> jednak skupia się ona na polskich piłkarzach i może, nie wierzę, że to mówię, ale być może no, zagraniczny trener nie znał tej specyfiki polskiej szatni. No Jan Urban może ją znać. Jeżeli chodzi o to, jakim był piłkarzem, no to ma tutaj dość spory dorobek, bo ma potrójne Mistrzostwo Polski z Górnikiem Zabrze, grał też w Osasunie, więc troszeczkę świata zwiedził. W Osasunie spędził pięć lat. W internecie można nawet znaleźć informację, że no jest legendą klubu. Także nie są to słowa takie rzucane na wiatr, tylko coś to, coś to znaczy po prostu. No i tak jak mówiłem, jako trener Legia Lech Śląsk i również Osasuna, tam się zajmował też, pamiętam, grupami młodzieżowymi. A wchodząc, jeżeli chodzi o, o kadrę, no to jedyne jego doświadczenie na razie z kadrą, no to sztab Leo Beenhakkera w dwa tysiące ósmym roku. Podobno jako człowiek potrafi dotrzeć do piłkarzy, potrafi sobie zjednywać ludzi, jest niekonfliktowy, potrafi łagodzić te konflikty, nie jest takim Michałem Probierzem, że to, co się dzieje w szatni, to on od razu wywleka do mediów, eskaluje konflikt. Nie, on to wszystko zaspokaja, załagadza, nie chce nic wynosić z szatni, co mu się chwali, bo tutaj jednak no za dużo, za dużo w ostatnich latach wypływało z szatni do mediów, czy to przez Skorupskiego, czy przez Michała Probierza. Teraz miejmy nadzieję, takiego czegoś nie będzie. Jan Urban jest też niewątpliwie lubiany przez kibiców i to bardzo często w wywiadach podkreśla, jak ważny jest ich doping, jak wiele dają zawodnikom, jak wiele wnoszą w czasie meczu, więc tutaj no kibice będą go lubić, to się nie ma co oszukiwać, jest to taki troszeczkę wybór. Dużo osób to krytykowało, ale nie wiem, gdzieś mi się kojarzy, że przed Euro dwa tysiące dwunastym takie ciśnienie na wybór Smudy wychodziło właśnie ze strony kibiców. I tutaj może być podobnie, że Urban jest wybrany, żeby uspokoić kibiców, bo no tutaj wielu dziennikarzy też po zwolnieniu, po rezygnacji, nazywajmy to jak chcemy, Probierza, mówiło o tym, że no najlepszym i najbardziej logicznym kandydatem na jego następcę będzie Jan Urban. Dlaczego to ma swoje ciemne strony? Do tego jeszcze przejdę za chwilę.
Urban też, co ważne, nie chowa się. Nie jest takim strusiem, nie buduje oblężonej twierdzy, jak to mieli w zwyczaju no Brzęczek, u, u, Probierz. Urban jednak, jeżeli ktoś go krytykuje, odpowiada na krytykę, co jest też fajne, biorąc pod uwagę, że nie jest konfliktowy, będzie się to starał wszystko wyjaśniać i łagodzić. No i w kadrze można się też spodziewać, że będzie stawiał na młodych. To być może tyle z jego takiej ogólnej charakterystyki. Jeżeli chodzi o styl gry, jaki kadra może prezentować, bo tutaj nigdy nie wiadomo, jak to się potoczy, ale Urban jest dość elastycznym zawodnikiem, piłkarzem, przepraszam, Boże. Urban jest dość elastycznym trenerem i tutaj mówię pod kątem tego, że jest w stanie dostosować taktykę gry pod zawodników. To nie jest tak, że on ma swój jakiś wymarzony styl, który ciśnie. Nie, on patrzy na, czy, na tym, na czym może budować i dopiero z tego buduje. Był przypadek, gdzie Górnik miał lepsze skrzydła szybkich zawodników, słabszy środek pola, grali z kontry. Ostatnio Górnik miał trochę lepszy środek niż skrzydła, grali piłką. Także tutaj dla Zielińskiego, Modera, Zalewskiego, Urbańskiego, nawet jeżeli wróci, no to ta, ta miłość Urbana do grania piłką i umienie, potrafienie, umienie to nie jest słowo nawet, potrafienie dostosować taktyki pod piłkarzy, tutaj dla kilku może być zbawienna, bo jednak będą grali w piłkę, czyli w to, co lubią robić, a nie będzie ta nasza ulubiona laga na Robercika. Na Canal Plus jest też taki serial o kulisach Górnika Zabrze, chyba Chłopcy z Roosevelta, jakoś tak się nazywa, nie pamiętam. Jednak znalazłem w internecie informację, wywiad z panem Piotrem Glamowskim, który dla Canal Plusa ostatnie, ostatni sezon, ostatni rok śledził pracę Urbana w Górniku. No i on się troszeczkę tutaj wypowiedział. Mówi, że Urban na pewno jest w stanie posprzątać bajzel, jaki mamy w tej chwili w reprezentacji. Jest to mała nadzieja na normalność. No, chciałbym w to wierzyć. Po prostu chciałbym w to wierzyć, że Urban to ogarnie. Wydaje mi się jednak, że tam jest troszeczkę za dużo bałaganu, ale do moich jeszcze wniosków na spokojnie przejdziemy. I tutaj też pada to samo, co, co we wszystkich opisach przytaczanych przez lata o Janie Urbanie, mianowicie spokojny, bezkonfliktowy, miły, żartobliwy, uprzejmy, ale kiedy potrzeba, kiedy trzeba być twardym, no to on jest twardy, nie jest zbyt miękkim, więc no tutaj zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko w kadrze zadziała, bo piłkarze, znaczy trenerzy w kadrze mają bardzo mało powodów do żartowania, więcej jest powodów do tłumaczenia się, niestety. Strasznie głośno mówię, przepraszam. Z takich mankamentów jego stylu gry, no to na pewno to, że Górnik dość regularnie tracił bramki ze stałych fragmentów gry.
Urban w wywiadach obwiniał wzrost swoich zawodników, jednak inne kluby mające zawodników podobnego wzrostu nie traciły tyle bramek. Także tutaj ewidentnie coś zawodzi w, w ustawieniu, w kryciu przy tych stałych fragmentach gry. Kolejna sprawa, owszem, grają widowiskowo z polotem, tworzą mnóstwo sytuacji, ale wykorzystują ich bardzo mało. Więc tutaj czy to kwestia napastnika, czy kwestia, nie wiem, nastawienia całej drużyny, będzie dużo okazji, ale będzie bardzo mało ich wykorzystanych. Kolejna sprawa, no to jest to, że właśnie y, kiedy był zwalniany z Górnika, zarzucano mu, że zespół ma zbyt lekkie treningi, przez co nie jest przygotowany wystarczająco dobrze fizycznie, przez co w efekcie no, wygląda gorzej na tle, na tle rywali i przegrywa te mecze. Więc zobaczymy, bo tutaj chodzi o to też, że Górnik, jak Urban z niego odchodził, w dziesięciu meczach zrobił dziesięć punktów. No, zakładając, że mogło być to dziesięć remisów, brzmi nawet spoko, ale zakładając, że mogły być to dwie wygrane, remis i seria porażek, już nie jest tak fajnie. Także też warto to sobie y, uzmysłowić. Nie wiem, tutaj jeżeli porównujemy zarządzanie szatnią, no to Podolski dogadywał się z Urbanem. Wiadomo, że decyzja o jego zwolnieniu była konsultowana, ale mimo wszystko Urban potrafił się dogadać z ogromną gwiazdą. Bo jednak trzeba pamiętać o tym, że Podolski wygrał mundial. Także to nie jest też byle jaki piłkarz, można go śmiało porównać do lewego w kadrze. Zobaczymy, czy tak wielkim piłkarzem Urban też prawidłowo będzie potrafił zarządzać. Na pewno się dogadają, porównają sobie, jak to się grało w Osasunie w jego czasach i w Barcelonie w czasach lewego. Warto wspomnieć też, że Urban grając w Osasunie strzelił chyba hat-tricka w meczu z Realem wygranym przez Osasunę cztery do zera, ale to jest do, to musicie sobie sprawdzić, bo aż takiej dobrej pamięci niestety nie mam. Natomiast tak, pierwszy problem to będzie to, jak sobie poradzi z zarządzaniem szatnią i przede wszystkim lewym, bo lewy jest takim odpowiednikiem Podolskiego w tej polskiej szatni. Miejmy nadzieję, że tutaj da radę i ogarnie to jakoś. Druga sprawa to to, co Urban powtarzał wielokrotnie. Reprezentacji się nie odmawia. I tutaj upatruje się, znaczy ja upatruję, największego problemu Urbana, znaczy Urbana, nie Urbana, P Z P N-u może, bardziej to jest problem Związku i Kuleszy, bo skoro kadrze się nie odmawia i takie podejście ma Urban, to można się domyśleć, że reszta trenerów branych pod uwagę odmówiła, o ile jacyś byli, nie wiem, być może od początku był Urban, ale w tej kadrze nikt o, o zdrowych zmysłach nie chciałby występować, znaczy w sensie jako trener, tak, prowadzić tej kadry, bo to się po prostu wiąże z bagnem, z jednym wielkim bagnem, jakim jest P Z P N, jakim jest wszystko wokół polskiej piłki, w tej chwili wokół kadry. I być może przez to, co mówi Urban, że kadrze się nie odmawia, on po prostu nie odmówił, a reszta odmówiła. Nie wiem, kto był kolejny w kolejce, nie wiem. Mariusz Rumak?
Urban mówi, że kadrze się nie odmawia i chyba tylko dlatego został tym selekcjonerem, bo reszta odmówiła. Oczywiście, zasługa. Piękna kariera, dużo sukcesów, najstarszy selekcjoner chyba wybrany przez Polski, z tego co kojarzę, przez prezesa P Z P N-u, ale mimo wszystko te, to zdanie gdzieś brzęczy mi w głowie, że skoro kadrze się nie odmawia, no to on dlatego został, bo reszta odmówiła. No nie wiem, interpretujcie to jak chcecie. Zostawiając wszystko i skupiając się na jeszcze jednej rzeczy, dość ważnej, no to sztab, bo sztab wygląda naprawdę ciekawie. Jego asystentem ma być Magiera, który ma już doświadczenie na rynku reprezentacyjnym, prowadził kiedyś kadrę U dwadzieścia jeden, był na wielkich turniejach, wie jak to robić, więc też doświadczenie z ekstraklasy. Bardzo, bardzo ciekawy wybór asystenta. Można by nawet rzec, że to taka, taki duet trenerski, tak? Urban Magiera. Trenerem bramkarzy ma być Józef Młynarczyk. O ile się nie mylę, Młynarczyk coś już w życiu w kadrze wygrał. Był też chyba pierwszym Polakiem wygrywającym Ligę Mistrzów z Porto. Jeden z najlepszych polskich bramkarzy w historii, więc no tutaj jest to też ciekawy, ciekawy wybór. Kolejna osoba to Marcin Prasoł, współpracował z Urbanem w Górniku Zabrze. On też był w sztabie Nawałki, więc to jest chyba ten Marcin Zapisz to fucking słynny. Kolejny Grzegorz Staszewski, analityk Górnika od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku był w kadrze U dwadzieścia jeden, więc też doświadczenie reprezentacyjne. I według tego, co pisze Mateusz Borek, bo to wszystko wynika z wypowiedzi Mateusza Borka na X-ie, dawniej Twitterze, kolejnym dyrektorem sportowym kadry ma być Adrian Mierzejewski. I to jest też bardzo ciekawy wybór. Na razie ten sztab Urbana prezentuje mi się tak, że albo wygrywamy, nie wiem, ćwierćfinał mundialu, albo przegrywamy w barażach i odpadamy. Tutaj nie ma nic pomiędzy. Albo będzie ogromny sukces, albo po prostu sromotna porażka, czego tej kadrze po prostu nie życzę. Mam nadzieję, że udało mi się zebrać wszystkie myśli, jakie mam w głowie wokół tej decyzji Urb- o Urbanie, bo szczerze sam nie wiem, co o tym myśleć. No jest to wybór jakiś, po prostu jakiś. Nie jest to jakiś mega turbo wybór, jakiś mega słaby wybór, po prostu jest to takie, jest to taki średni wybór. Być może nikt inny nie chciał, być może Jan Urban od początku był wizją Kuleszy, bo Kulesza też coś mówił po zwolnieniu Probierza, czy też rezygnacji, że prawdopodobnie będzie Polak. No dziwne, gdyby miał być kto inny, jak on nie zna języków. Ale zobaczymy. Zobaczymy, co Urban wymyśli. Ta kadra na pewno potencjał ludzki ma. Może ciut mniejszy niż w czasie tego ulubionego przez nas Euro dwa tysiące szesnaście, ale jednak trzeba w nich wierzyć, bo potencjał ludzki jest. Napastnik jest trochę młodszy niż Podolski w Górniku, więc też jeszcze coś tam może zagrać. W Barcelonie gra świetnie. No zobaczymy. Po prostu zobaczymy, co nam ta kadra zaoferuje. No i co jutro Kulesza powie, czy tam dzisiaj, kiedy to oglądacie, na konferencji. Na ten moment chyba to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Słyszymy się w niedzielę. Trzymajcie się i do zobaczenia.